Cześć, dziś pokażę Ci prosty sposób na tworzenie grafik produktowych w Canvie, a więc po lewej stronie klikamy aplikacje, dalej zdjęcia produktowe i tutaj po prostu musisz dodać zdjęcia swoich produktów, a więc klikamy wybierz zdjęcia, prześlij nowe obrazy, zaznaczamy wszystkie zdjęcia i klikamy otwórz. Klikamy dalej. Tutaj mamy styl zdjęć, jest to sekcja e-commerce, ale możemy też wybrać sekcję motoryzacja, jeżeli sprzedajesz samochody, ale przejdźmy do sekcji e-commerce. Ja wybiorę sobie ten szablon i klikam zastosuj. Tworzenie zdjęć zostało ukończone, a więc klikamy. Jak widzisz, jednym z zalet tego narzędzia jest to, że nawet w darmowej wersji Canvy tło ze zdjęć zostało usunięte i umieszczone w odpowiednim miejscu. Możemy sobie od razu pobrać te wszystkie projekty, klikając pobierz wszystko, ale ja sobie je jeszcze pozmieniam, a więc klikam na ten produkt, użyj w projekcie i tutaj wybieramy rozmiar projektu. Ja wybiorę sobie post na Instagram i dodam sobie tutaj jakiś tekst. Teraz dodam sobie zaokrąglenie do tego elementu, a więc klikam styl obramowania, zaokrąglenie i teraz spróbuję sobie wyedytować ten obraz, a więc klikam edytuj obraz, w sekcji dostosuj klikam wyświetl wszystko, nasycenie ustawmy sobie czterdzieści, winieta, cienie i dodam sobie do tego projektu kilka chmurek, a więc klikam elementy, w wyszukiwarce wpisuję clouds, grafika. Spróbuję sobie tą chmurę jeszcze trochę rozświetlić, a więc klikam edytuj obraz, jasność ustawiam na trzydzieści. I w taki oto szybki sposób możesz tworzyć proste grafiki produktowe w Canvie. Jeżeli film był dla Ciebie przydatny, możesz zostawić lajka. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia za tydzień. Cześć!